Nie aż tak.
Chodźcie, możecie zobaczyć, co moja żona, jako żona sportowca, co przywiozła.
Ja?
Same potrzebne rzeczy na pewno.
Ja, ja w Ikei byłam.
Mistrz świata z Moskwy i mistrz świata z Pekinu.
Jest skoncentrowany, jest bardzo mocny. Wie, że może rzucić daleko i rzuca! Jeszcze dalej niż to było do tej pory.
Przykład, że można się rozwijać w dobie koronawirusa, można robić świetne zawody. Cieszy mnie to, że ci zawodnicy tutaj dzisiaj przyjeżdżają. Świetne warunki, świetny stadion, mają wszystko zrobione tak jak na Diamentowej Lidze, więc życzę panowie, żeby to marzenie się kiedyś spełniło i mam nadzieję, że będę częścią tego i będę mógł uczestniczyć w tym projekcie.
Piotr Małachowski, szanowni państwo, jutro kończy karierę, ale Piotr... To jest twój blok dzisiaj, zapraszamy. No dobrze, kochani, to przeżyjmy to jeszcze raz. Ostatni rzut, ostatnie rzuty, ostatnie tchnienia na stadionie. Patrz na to, jak to wyglądało. Dysk z ostatniego konkursu i przyjaciel Piotr Małachowski, Robert Harting. Ostatni rzut w karierze tym dyskiem.
Wyniki z ostatniego konkursu i pierwszego konkursu Henia. Na pamiątkę Henryk von Engel Małachowski tutaj jest i Piotr Małachowski. Wyniki, oficjalne wyniki. Y, I jest Piotrek, i jest Henio. Robert powiedział, this is special. Panowie, jeszcze Tomasz Majewski tutaj, oczywiście ze swoją nagrodą, ze swoją pamiątkową nagrodą. Wielkie brawa i dwa słowa od Tomasza.
Dobra, witam was wszystkich. Piękna karykatura, naprawdę. Piotrek tak wiele razy wyglądał. Ja życzyłem Piotrkowi, żeby on ten sport skończył na swoich warunkach i to chyba dzisiaj pokazał. Skończył go jak mistrz, którym jest prawdziwy mistrz.
Tak, na jednej stronie wizerunek Piotra Małachowskiego z Pekinu, z Igrzysk Olimpijskich, tych pamiętnych, a na drugiej stronie mapa świata ze wskazanymi wszystkimi miejscami, na których osiągał. Specjalna złota moneta dla Piotra Małachowskiego od województwa śląskiego, od pana marszałka.